Zatęskniłem trochę za grami mobilnymi. Dobra, zaczynamy życie. E, tutaj sobie jakby ży- e, będziemy się rodzić. Dopiero nawet się nie urodziliśmy jeszcze. Ale epickie, dobra. E, czyli teraz tak, kim chcemy zostać? Dobrze, to ja zostanę e, na przykład nim, dobra. Lecimy. Wow, <laughs> wow, jakie słodki bobo. Dobra, nazwijmy go Nobek. <laughs> Albo nie. E, Baby Fairout, o tak, Baby Fairout. Zobaczmy sobie, niech idzie dalej. Okej. O, zaczynamy, to jest pierwszy rok. Ej, ta gra jest epicka, już to rozumiem. Dobra, czyli jesteśmy jako... Będziemy po prostu ee, <laughs> kujonem dzieckiem, dobra? No takie coś. Okej, to jest nasza mama i to jest nasza tata. Dawaj... Eee, <laughs> Czy to, to jest zajmowanie się dzieckiem, czy co to ma być? Oni po prostu klaszczą. Ach, a nie, kogo mam wybrać? Tatę czy mamę? Hmm, mm, o Jezu, to jest ciężkie. Dobra, wybiorę mamę, bo w sumie tak, nie wiem, tylko po prostu. Hej mamo, hej, cześć. B, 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 ale słodkie, gdzie... A, co jest? Dobra, nie, co to jest? Ona karmi mnie. O nie, czemu nie wybrałem taty? W sumie mogę wybrać tatę, dobra. Mamy dwa lata, lecimy, okej, <laughs> okay. Rośniemy coraz bardziej. Dobra, lecimy. Trzeba przejść przez te piłki. A! O nie, nie można walnąć głową. O nie. <laughs> Ej, ta gra jest koks. Dobra, trzeba przelecieć. Bieg! Dawaj, bo, bo, bo. Dobra, mama, co ty w ogóle zrobi- <laughs> zrobiłaś? Co to jest za jakiś tor przeszkód? A, a, dobra, przebiegam, przebiegam. Jest, Baby Fairout dobieg, Baby Fire, sorry, Baby Fire. A, dobra, chodź tutaj, Baby Fire, ciu. W ogóle nazwałem moją pandę Panda Junior, jakby ktoś się pytał, zmieniłem z Baby Fairout, no bo Panda Junior będzie fajne. Dobra, idzie. A, u, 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 wchodzi po, po szafkę, okej, co to jest? Okej, Toy Night, co wybrać? Wazon czy ten? Dobra, wazon będzie taki e, kujonowy, co nie? Bo kujon... <laughs> Nie, no, nie, nie wiem, o co tu chodzi, dobra. B, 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 b. A! I reklama! Cyk i o! Wywrócił się o wazon, co jest? Nie wierzę w to. O, jaki nubeczek. Czyli trzeba wybrać rycerza, dobra, czaję. Witam, jestem y, dzieckiem, które lubi rycerzy. Dobra, rzucaj, rzucaj nim, rzucaj! O! B, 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 B. <laughs> Ale to jest słodkie, no. No zobaczcie tego słodziaka. Pom! E, tatusiu, jestem takim słodkim dzieckiem. Nie jesteś słodkim dzieckiem, ale ja proszę. Dobra, wbiliśmy pięć lat, ej, <laughs> wyglądam, jakbyśmy mieli piętnaście. Ale no dobra, musimy coś wybrać, okej. Wow, ale ta gra jest dopracowana, tak w szkole, dobra. E, mamy tutaj przed sobą rzeczy. Dziewczyna, okej, co ona będzie robić? Czy ona nas pobije? <laughs> e, zaproś ją na lunch, zjedz samemu. E, miły człowiek by ją zaprosił na lunch, dobrze. E, hej dziewczyno, chciałabyś iść na lunch ze mną? E, no, ogólnie bla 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 bla. E, E, tak. <laughs> Wow, jemy lunch w klasie, ale nie mili, o tak. Nie no, nie. Ja, a w sumie nie, to powinno być miłe. Dobra, idziemy w tę stronę. Ej, dobra, mama każe, idź do pokoju, jesteś uziemniony, masz posprzątać. A, dobra, to <laughs> mam posprzątać kibel. Dobra, to no to spoko nawet e, toaletę, znaczy, e, dobrze, tutaj.
W czym to jest ubrudzone w ogóle, nie mam pytań. Dobra, czterdzieści procent. Jezu, jakie to jest brudne. Patrzcie teraz na to. Colgate, najlepiej zmywające coś tam. E, polecamy. P Magda Gessler, dobra. E, zrobione? Mamy po-, po-, pozmywane, lecimy dalej. Teraz mamy i siedem lat. siedem lat, chociaż wyglądamy jak trzynaście. Dobrze, jest rancho. Wyjechaliśmy sobie na wakacje. Jezu, kto był na wakacjach? Ja nie byłem jeszcze, no. Ale dobra, nie muszę być na wakacjach, co nie? Dobra, co tam się dzieje? E, oni coś tam tańczą, bla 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 bla. Dołącz do nich ryby. Eee, dołącz do nich, dobra! <laughs> Czemu by nie? Elo, dobra, biegniemy do nich. E, e, ziomy, ziomy, siema, mogę z wami pobawić się, nie wiem co. Wow, i rzucają, bardzo fajne nawet. Nie wiem, co tu się robi za bardzo. Jezu, czy tam jest, czy tam jest, co tam płynie? Czy mi się wydaje, czy tam płynie rekin? <laughs> Co to było? Jezu, gdzie my płyniemy? A, wpadliśmy do jego rzeczy. O fuj, wszyscy tu są. Eee, dobra, jesteśmy w środku jakiegoś rekina wielkiego. Co robimy? Nie, jeszcze płaczę, nie załamuj się, ziomek. Trzeba zbudować tratwę. Czy trzeba... E, piórko? Ej, piórko, nas wtedy wypluje. To będzie lepsze. Wtedy wiecie, go posmyramy, posmyramy i... Dobra, lecimy. Ciekawe, skąd wziąłem pióro w środku tego czegoś. Dobra, uwaga, smyry, smyry, smyry. I czy wylecimy? A, jest! Wylatujemy! Wow! Wypluł nas na powierzchnię. Bardzo fajne. Ósmy lat, osiem lat, dobrze. Mamy osiem lat i biegamy sobie. A, tag everyone. Co to znaczy tag everyone? Mam pobić wszystkich? A, <laughs> znaczy nie. Złapać ich, bo to jest berek. Na, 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 złapię ciebie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ua, e, e, chodź tu. E, e, a, e, gdzie ty? No. E, e, <laughs> pretty good. A, dobra, jeszcze tutaj trzeba ją złapać. Uwaga, uwaga, pretty good. A. Jezu, ta droga jest naprawdę dziwna. Jestem ciekaw, jak my umrzemy, jak to będzie wyglądać. Dobra, jest noc i jest Halloween. Nie, nie. Banan czy clown? Clown. A, to Halloween. Ha, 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 jestem clownem. Siema, siema, ziomeczki. Ua! E, nie boją się mnie. Czemu? Aha, dobra, idziemy po cukierki. Ej, ta gra jest taka epicka, ja nie wiem, kto ją robił. Dobra, ciebie tędy. Batman! O, dawajcie go, bijemy! A! Aha, bo nas pomylił z Jokerem. <laughs> Jakie głupie, ale fajne. E, czyli dobra, czyli musimy banana jednak. I nagle zamiast Batmana jest... A, nikt. Dobra, to nice house, ładny dom, straszny dom, straszny dom strachów. Dzień dobry. Aaaa! Aaaa! O, dał nam cukierki. <laughs> Myślałem, że umrzemy. No to spoko, całkiem spoko. Nara, dzięki za cukierki, stary. Ciekawe, czy te cukierki nie były otrute. E, mam miejmy nadzieję, że dożyję chociaż do dwudziestki. Dobra, jesteśmy teraz na basenie. E, o ja, ona pływa. Tutaj ktoś pływa sobie. Dobra, e, ćwicz sobie, jestem gotowy do pływania. Pewnie się utopię, bo nie ćwiczyłem zbyt długo.
Pomoc, proszę pana, proszę pana, się topię. O, proszę pana, proszę pana, proszę pana, proszę pana. O, Jezu, uratował mnie. <laughs> Ale to było nubowskie, serio. Dobra, jednak ćwiczymy, jedną godzinę później. Wow, wow, i kraulem, pa, pa, pyk, pyk. Chociaż źle trochę pływam, ale pyk, pyk. I teraz bęk, jedenasty H. Tata mnie prosi, żebym mu pomógł um umyć autko. Spoko, tato, nie ma sprawy. Uaaaa! <laughs> Ej, ja strzelę w okno. Nie, dobra, to na razie easy. Dobra, tutaj sobie zmywamy bardzo epicko, w sumie, w sumie fajnie się zmywa auto. Ale za mocny strumień, tato, co to żeś narobił? Jak to obrócić? Dobra, tutaj umyjemy sobie to. Pierwsza strona gotowa, następna. Jezu, kto mu tu to narysował? To pewnie moi koledzy. Pewnie moi źli koleżkowie, no. Ach, fajnie. A, jeszcze bardziej. A, rozwalam to, kurczę. Kto chce ze mną, kurde, auto pozmywać jak prawdziwy nubek, no. Dobra, jest, zrobiłem to. Perfekcyjnie, perfekto. Teraz dwanaście lat. Jesteśmy w kościele, okej. Okej, zdaje się, że tutaj się modlimy. E, chcemy pokój na ziemi, czy dobra, wybieramy pokój na ziemi, oczywiście tak wys... To jest najważniejsze, pokój na ziemi jest najważniejszy. Eee, jesteś dobrym dzieckiem, tak. E, e, dobra, kolejny rok, wiek trzynasty. I dorastam, dorastam! Wow! Ej, dobra, mega wyglądam. Dobra, trzynaście lat już mam, lecimy. Teraz zagadać do Crasha. E, dobra, idziemy szybko. Do Crasha, do Crasha. O, o, biegniemy tędy. O, o, sorry, a, <laughs> ale fail. Dobra, biegnę dalej, biegnę dalej, o, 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 o sorry, ale fail. <laughs> Biegniemy dalej, dalej, tędy. Rush, rush. Ua, trzeba mijać tych ludzi, dobra, dobra, dobra i do niej. Hej, Crashu. E, chciałabyś, e, nie wiem, zjeść guacamole? Dobra, czternaście lat już mamy, dobra. O, jakiś typ podłożył mi nogę. Ej, bolują się nade mną. Gościu, walczymy czy idziemy? E, dobra, odejdźmy w spokoju. Dajmy mu się pobić. Bądźmy takim nerdkiem po prostu. O. Ej, a, a, nie, przestańcie, proszę, koledzy, o, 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 a, a, o, gościu w afro mnie tak pobił, o. Dobra, walczymy, skoro tak trzeba, to trzeba. Chodź tu, bully, a, <laughs> popchnięcie w plecy, niesamowicie masakrujące. Eee, BOM! Na hita go zdjąłem. Teraz nikt ze mną nie zadrze w tej szkole, no. Rozwaliłem szkolnego bulliego, no, haha, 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 tobie też przywalę, haha. <laughs> Nie no, e, a, dobra, <laughs> like a boss, like a boss. Dobra, piętnaście lat, czyli tyle, ile teraz mam. O, śpimy sobie. Budzimy się, o. Idziemy do szkoły, czy nie idziemy? Idziemy, jesteśmy nerdem. Oj, scary teacher tutaj jest. Wbijam sobie do klasy jak najbardziej, dzień dobry. Ej, robię jakieś kółko dziwne. Co jest? Czemu kółko? Czyli mamy pominąć szkołę? Ej, idziemy do zbuntowanych znajomych. O nie, najgorzej, to się robi coraz straszniejsze, wiecie? Okej. <laughs> Okay. Coś do mnie gadają, nie wiem co. Biegniemy do lasu? Nie, dobra, to jest przesada. Haha, zbuntowany nastolatek, haha. Dobra, będziemy skakać! Aaaa, co robią dzie- <laughs> gdy, co robią dzieci, gdy nie ma ich w szkole? Skaczą z jakichś dziwnych słupów. E, dobrze, e, do, do wody. Dobra, to co teraz? Skacz, skaczemy! Eluwina!
Ryzyk fizyk! <laughs> O, o, no i się udało. Chociaż to jest bardzo niebezpieczne, kurde. Ja bym nie skakał do takiej wody, gdzie mogą być kamienie. Jo, jak ja wyglądam teraz, zobaczcie, jak się zupgrade'owałem. Już jestem staruchem, mam dwadzieścia lat, oh my god, to już naprawdę jestem mega starcem, serio. Dobra, gramy sobie na telefoniku. O Jezu, uzależniony od telefonu jest. Znajdujemy dziewczynę w telefonie. No nie! <laughs> Dobra, czy przyjmujemy Michelle dwadzieścia dwa lata? Nie! <laughs> Kolejne, uwaga. Czy przyjmujemy Alicję? Wygląda jak nerd, biorę ją, proszę bardzo. Ja bardzo ten, e, lubię się uczyć w szkole. Dobra, cyk, wybieramy Alicję. O, idziemy w te... Ej, nie wierzę. Czyli to się, tyle jest dróg do wyboru. Idziemy na randkę do biblioteki, nie, do burgera, <laughs> do McDonalda. Jo, tutaj sobie tańczymy, nie no. Fajnie, bardzo fajnie, jesteśmy sobie w sklepie, e, kupujemy kawy, e, idziemy do... Co? Ona chce, żebym jej kupił coś od razu na pierwszej randce? Kupimy jej ten tańszy chyba. <laughs> Kupimy jej ten za stówkę, bo za, za drogi tamten drugi. E, nie no, jak to, za stówkę? Co ty sobie żarty ze mnie robisz? Nie będę z tobą chodzić. O, no i super, gold diggerka. Ale udało nam się przejść, idziemy do dwudziestego drugiego roku. Dobra, piszę do niej. Hello, hej, hej, hej. Halo, dlaczego mi nie odpisujesz? Eee, co tam u ciebie? Spytałem się. Proszę, odpowiedz! O, wa, napisała bardzo brzydkie słowo do mnie. Nie! Nie! Czy ich za tą torebkę mnie nienawidzisz, co? Chciałaś tylko pieniądze! Skocz, pozbieraj się. Pozbieraj się! O, jest, dobra. Wiecie co? Zadzwonię do niej. Yeah! Idziemy dalej. Wróciła do mnie! O tak! O! Gościu w Lambo. O nie, dobra, trzeba mu przywalić. Nie, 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 gonimy go! O, <laughs> a, płacz, znajdź pracę. Znajdź pracę! O, zdradziła mnie dla jakiegoś gościa w Lambo. Dobra, mam dwadzieścia pięć lat, idę przynieść kawę menadżerowi. Dzień dobry. Chciałbym pani dać kawę za podwyżkę. Proszę. Proszę spróbować. Ble, ohydna, nie przyjmuję się do pracy. Możemy ją uderzyć albo pozbierać kawę. <laughs> Uderzymy. Uwaga. Pau! <laughs> Sorry. A! A, dostałem knockout. Umarłem. Nie. Czy to jest koniec mojego życia? Nie wierzę w to. Dobra, ja myślę, że to było na tyle. Jeżeli chcecie, żebym zagrał kolejny odcinek, ale jako zła osoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem.